Ponad 400 rodzin straciło domy, ponieważ Hiszpanie wysadzili własny zamek, żeby odzyskać wolność. A co Ty jesteś gotów poświęcić dla swojej marki? Ta historia wydarzyła się właśnie tutaj, na tym zamku. Kiedy Brytyjczycy zajęli zamek, Hiszpanie nie mieli sił, żeby go odbić. Zdecydowali się na desperacki krok. Wysadzili własną twierdzę. Zamek runął, a Brytyjczycy uciekli. Ale w wybuchu zniszczonych zostało ponad 400 domów mieszkańców tego miasta. Wolność odzyskali, ale zapłacili za nią ogromną cenę. I w biznesie bywa podobnie. Możesz mieć markę, zasięgi, rozpoznawalność, ale jeśli nie masz murów, strategii, autorytetu, to w kryzysie będziesz działać desperacko. Poświęcisz więcej niż trzeba. Marka premium nie powstaje w chaosie, pocie i ofiarach. Powstaje na mądrych, stabilnych, bezpiecznych fundamentach. Jeśli chcesz zbudować markę, która broni się bez desperacji, proponuję Tobie kontakt ze mną. Obmyślimy strategię, która przygotuje solidne mury, solidne fundamenty pod Twoją markę osobistą. Tworzymy wyjątkowy content. Przeglądniemy Twoje profile na social mediach, sprawdzimy, co działa, co nie działa i pomyślimy, w jaki sposób zbudować Twój autorytet eksperta, ekspertki oraz co zrobić, żeby pozyskać dla Ciebie nowych klientów.